Cześć i czołem, kluski z rosołem. Dobra, dzisiaj mamy coś takiego. Wypiszemy sobie podstawowy wzór na logarytm, że logarytm a z b równa się c. Wtedy, gdy a do potęgi c jest równe b. I jedziemy. Czyli nasza x do potęgi minus czwartej musi się równać 1 przez 64. 64 to jest 2 do szóstej, czyli tu będziemy mieć 1 przez 2 do szóstej, a tu mamy x do minus czwartej. Teraz obie strony podnosimy do potęgi minus 1. Można to zapisać tak, albo można to zapisać tak. O. Dobra, to jest taki dzióbek tutaj, nie jedynka. To jest dzióbek, a to jest jedynka. O. Dobra, czyli będziemy mieć x do czwartej i równa się, i to jak weźmiemy do minus pierwszej, to będzie po prostu 2 do szóstej. I teraz tak, obie strony pierwiastkujemy czwartym stopniem. Czyli jak spierwiastkujemy to czwartym stopniem, zostanie x, a tu będzie pierwiastek czwartego stopnia z 2 do potęgi szóstej. Czyli x mamy 2 do potęgi 6 czwartych, bo to idzie do licznika, mianownika, wykładnika potęgi, a czwórka idzie do mianownika po prostu. Po skróceniu to x to jest 2 do potęgi 3 drugie. A to nie jest nic innego jak 2 do potęgi 3 drugie, to jest to samo co 2 do pierwszej, czyli do dwóch drugich jakby, razy 2 do 1 drugiej, a inaczej to można zapisać jeszcze jako 2 po prostu razy 2 do 1 drugiej to jest po prostu pierwiastek z 2. Bo jakakolwiek liczba, na przykład 5 do 1 drugiej, to jest po prostu pierwiastek z 5. Jakby było 7 do 1 drugiej, pierwiastek z 7 i tak dalej, i tak dalej. I odpowiedź prawidłowa to jest odpowiedź B. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, klikając czerwony przycisk poniżej. Jeżeli film się podobał, koniecznie daj lajka, daj łapkę w górę, podeślij to zadanie swoim znajomym, żeby zobaczyli, w jaki sposób sobie radzić z tego typu zadaniami na maturze. Co więcej, zachęcam Was do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Za wszystkie serdecznie dziękuję i postaram się je jak najszybciej wrzucić na kanał, żebyście zobaczyli, jak sobie z nimi radzić. Co więcej, zapraszam do komentowania. Napiszcie, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało, ewentualnie, czy wszystko było jasno i klarownie wyjaśnione. Jeżeli coś nie było, to napiszcie to. Dziękuję Wam serdecznie za ten feedback. Jest on dla mnie bardzo pomocny, dzięki temu ten kanał się coraz szybciej rozwija i jest coraz lepszy. Co więcej, możecie w komentarzu napisać cokolwiek. Ogranicza Was tylko własna wyobraźnia, a za najbardziej oryginalne komentarze serdecznie Wam dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.